Witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii pod tytułem Podsumowanie miesiąca. Luty był bardzo ciekawym miesiącem pod względem astronautyki. W tym odcinku zobaczymy najważniejsze wydarzenia z lutego. 2 lutego 2021 roku Starship SN9 wykonał swój lot testowy. Na początek przypomnijmy sobie wcześniejszy lot Starshipa, czyli lot SN8. Lot Starshipa SN8 odbył się w grudniu ubiegłego roku. Starship SN8 był pierwszym prototypem, który wykonał test na dużą wysokość. Start i lot na 12,5 km został wykonany z pełnym sukcesem. Manewry powrotu na Ziemię również się powiodły. Niestety twarde lądowanie spowodowało eksplozję Starshipa SN8. Zbyt niskie ciśnienie w zbiorniku paliwa podczas fazy lądowania spowodowało anomalię w pracy silników Raptor. Starship nie zdołał wyhamować i rozbił się o platformę. A teraz o Starshipie SN9. Tak jak w przypadku Starshipa SN8, lot SN9 zakończył się sukcesem, biorąc pod uwagę start i manewr powrotny prototypu. Starship SN9 wzniósł się na 10 km. Podczas lądowania jeden z silników Raptor nie uruchomił się ponownie, powodując przechylenie Starshipa podczas lądowania. Starship uderzył w miejsce lądowania pod kątem, powodując eksplozję prototypu. Starship SN9 był pierwszym Starshipem w pełni zbudowanym ze stali nierdzewnej typu 304L. Starship SN9 przeszedł dużą ilość testów przed lotem na 10 km. Wykonał on łącznie jeden test kriogeniczny i 6 testów Static Fire. Luty był również miesiącem widoczności Starlinków na terenie Polski. Nad Polską był widoczny przez parę dni kosmiczny pociąg złożony ze Starlinków 17-18. Starlinki 17-18 wystartowały 4 lutego o godzinie 4:59 czasu polskiego. Sonda HOPE, po polsku Nadzieja, która została opracowana przez Dubajskie Centrum Kosmiczne imienia Mohammeda bin Rashida we współpracy z amerykańskimi uczelniami, została wysłana w stronę Marsa w dniu 19 lipca 2020 roku. HOPE została wysłana z ośrodka kosmicznego Tanegashima w Japonii. HOPE ma masę 550 kg bez paliwa, a z paliwem sonda ma masę 1350 kg. Sonda z sukcesem weszła w orbitę planety Mars 9 lutego 2021 roku. Emiraty Arabskie są piątym krajem, który osiedlił się wokół Marsa. Do tej pory jedynie Stanom Zjednoczonym, ZSRR, Europie i Indiom udało się umieścić orbiter na orbicie czerwonej planety. W dalszej części filmu zobaczymy, że dzień po Emiratach na orbitę Marsa weszła sonda jeszcze innego państwa. Głównym celem sondy jest badanie marsjańskiej atmosfery i stworzenie kompletnego obrazu tej atmosfery. Celem badań jest zrozumienie dynamiki, klimatu i pogody. 10 lutego 2021 roku sonda Tianwen-1 została umieszczona na orbicie czerwonej planety. Już 5 lutego sonda Tianwen-1 wysłała pierwsze zdjęcie Marsa. Zdjęcie zostało wykonane za pomocą kamer znajdujących się na jej pokładzie.
Tianwen-1 jest pierwszą samodzielną misją badawczą Marsa, która jest przeprowadzana przez Chińską Narodową Agencję Kosmiczną. Chiny są szóstym państwem, któremu udało się wejście na orbitę Marsa. Sonda Tianwen-1 została wysłana z kosmodromu Wenchang na wyspie Hainan 23 lipca 2020 roku. Za jedną misją Chiny chcą wykonać dużą ilość wyczynów. Sonda składa się z orbitera, lądownika oraz łazika. Celem misji jest wykonanie 5 badań naukowych. Między innymi wykonane zostaną badania, które pomogą w zrozumieniu morfologii i struktury geologicznej Marsa. Zostaną również zbadane cechy powierzchni Marsa oraz warstwy podziemne. Lądowanie na powierzchni Marsa planowane jest na przełom maja i czerwca. Główna misja na powierzchni Marsa planowana jest na 3 miesiące. Podczas tych 3 miesięcy orbiter będzie służył za przekaźnik. 16 lutego SpaceX straciło swój pierwszy stopień rakiety B-1059,6. Sam start odbył się z sukcesem, odłączenie stopni również się udało. Problemy zaczęły się przy entry burn, czyli moment włączenia silników w celu wyhamowania boostera. 7 minut po starcie SpaceX straciło telemetrię pierwszego stopnia rakiety. Na barce mogliśmy zobaczyć jedynie 3 mewy, a 8 minut po starcie w prawym górnym rogu kamery znajdującej się na barce było widać eksplozję. Domyślamy się, że nastąpiły problemy z silnikami Merlin i SpaceX nie chciało ryzykować zniszczenia barki, a booster został skierowany daleko od tej barki. Łącznie booster 1059 wykonał 6 lotów, a wylądował z sukcesem na barce 5 razy. Łazik Perseverance wraz z helikopterem Ingenuity jest już na Marsie. Po polsku Perseverance oznacza wytrwałość, a Ingenuity oznacza pomysłowość. Do tego historycznego wydarzenia doszło w czwartek 18 lutego 2021 roku. 18 lutego około godziny 21:55 Perseverance wylądował na powierzchni Marsa. Dokonał tego dokładniej w kraterze Jezero, gdzie wcześniej znajdowała się woda. 11 długich minut czekaliśmy na potwierdzenie bezpiecznego lądowania. I doczekaliśmy się. Krótko po wylądowaniu Perseverance przesłał na Ziemię pierwsze zdjęcia jeszcze czarno-białe. Na tych zdjęciach możemy zauważyć powierzchnię czerwonej planety. W trakcie lądowania do łączności z Ziemią korzystano m.in. z sondy Mars Reconnaissance Orbiter. NASA odniosła wielki sukces. Wszyscy amatorzy i entuzjaści kosmicznych nowinek byli zachwyceni. Na konferencji prasowej zorganizowanej przez agencję NASA wszyscy pracownicy podkreślali swoją wielką radość z sukcesu Perseverance oraz ważności misji Mars 2020. Ponadto NASA udostępniła film z momentu lądowania. Film jest złożony z ujęć wideo zrobionych dzięki kamerom rozmieszczonym na lądowniku i łaziku. Jest to pierwszy film z lądowania na Marsie o tak dobrej jakości. NASA po przeprowadzonych wstępnych testach powiedziała, że zarówno łazik, jak i helikopter po trudnym lądowaniu na Marsie są w bardzo dobrym stanie i w pełni gotowi do pracy. A pracy jest bardzo dużo. Głównym celem misji jest poszukiwanie śladów dawnego, mikrobiologicznego życia na czerwonej planecie. Podjęte zostaną próby wytworzenia tlenu z dwutlenku węgla znajdującego się w atmosferze marsjańskiej za pomocą urządzenia MOXIE.
Helikopter Ingenuity jako pierwszy w historii już niedługo będzie próbował dokonać pierwszego lotu na Marsie. Liczymy na sukces Ingenuity, który po udanych próbach mógłby być pomocą dla Perseverance. Czas trwania misji przewidziany jest na jeden rok marsjański, czyli 687 dni ziemskich. Do tego czasu koszt misji przewidziany jest na około 2,7 miliarda dolarów. W lutym 2021 roku w Boca Chica zostało naprawione i dokończone lądowisko dla Starshipów. Po nieudanym lądowaniu Starshipa SN9 konieczna była naprawa wylewki w miejscu lądowania. Na platformę została wylana nowa warstwa betonu. Pod koniec miesiąca pracownicy SpaceX namalowali na nowej wylewce piękne logo SpaceX. Co się dzieje ze Starshipem SN10? Starship SN10 przeszedł swój pierwszy Static Fire w dniu 23 lutego 2021 roku. Niestety, Elon Musk poinformował nas na Twitterze, że jeden z trzech silników Raptor jest podejrzany. Podejrzany silnik został wymieniony na inny, którego nie znamy numeru seryjnego. Drugi Static Fire odbył się 25 lutego. Ten Static Fire wyglądał bardzo dobrze. Aktualnie lotu Starshipa możemy spodziewać się 1 marca 2021 roku między godziną 15 a 1:30 w nocy czasu polskiego. W razie potrzeby lot można przełożyć na 2 lub 3 marca w tych samych godzinach. Elon Musk poinformował nas na Twitterze, że SN10 ma 60% szans na bezpieczne wylądowanie. Możliwe, że jak oglądacie to wideo, to Starship już poleciał. Mam nadzieję, że wszystko poszło zgodnie z planem. To będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie pierwszego odcinka z nowej serii. Pozdrawiam Was i zapraszam na kolejny odcinek, licząc, że marzec będzie równie pełen wrażeń. Jeśli odcinek Wam się podobał, to zapraszam Was do zostawienia łapki w górę i do subskrypcji kanału. Hej!